3, 4, 5, 6, 7.
Dzisiaj gościmy Bartosza Batrę, który prowadzi seminarium typowo z Muay Thai. Bartosz Batra wywodzi się z Muay Thai, prowadzi we Wrocławiu swoje kluby Muay Thai, wyjazdowe treningi, obozy w Tajlandii. Także mówię, jest to taka ikona polska i europejska w tym właśnie stylu.
Jak to się zaczęło? Muay Thai pierwszy raz zobaczyłem z powodu Jean-Claude Van Damme w filmie Kickboxer. Bardzo chciałem zobaczyć tą Tajlandię i w ogóle co to jest ten tajski boks. No i potem przyszła era K1 i rzeczywiście człowiek mojej postury, rodowity Tajlandczyk, wygrał ten turniej K1 i to była taka swoista konfrontacja styli i mówię, Boże, muszę tego zaczerpnąć to, jak to jest możliwe, tak, że ktoś wygrywa właśnie tym stylem walki. No i pokochałem to. Okazało się, że w moim mieście został otwarty klub tajskiego boksu, a potem pojechałem sam do Tajlandii. Jeżdżę tam od 14 lat, spędzam każdą zimę, trenuję, kształcę się, walczę, także no żyję tym.
Naszym bazowym stylem jest Muay Thai, boks tajski. Czym to jest? No, jest to tak zwana sztuka ośmiu kończyn, czyli oprócz uderzeń rękami, kopania nogami, mamy jeszcze kolana, mamy jeszcze łokcie. Techniki pokazywane są może proste rzeczy, ale pokazywane są takie kruczki, na co zwracać uwagę, żeby to wszystko wychodziło bez siłowania się, tylko technicznie, dużo takich właśnie szczegółów technicznych. I mówię, miejsce na seminarium znajduje się dla wszystkich, także i są osoby bardziej zaawansowane i ci, co zaczynają, także wszyscy sobie znajdą i dadzą sobie radę na takim seminarium.
No jeśli chodzi o seminarium ze mną, ja jestem czynnym zawodnikiem. Trochę tutaj na seminarium prezentuję rzeczy spoza tak zwanej książki podręcznika do Muay Thai, bo wiem, jak to po prostu działa na mnie. Także przekazuję tu trochę tak swoją wiedzę, swoje doświadczenia, bo ogólnie walka sportowa, walka w tajskim boksie, myślę, że nie tylko, to ma wiele zmiennych, tak, można mieć różne warunki fizyczne i trzeba dopasować te techniki tak, żeby działały.
Takie zdanie jest o boksie tajskim, że jest to matka tych stylów uderzanych. No mamy nie dość, że uderzenia, mamy łokcie, mamy pracę w klinczu, jest to bardzo takie ogólne, czyli każdemu się to przyda. Tak jak w MMA, nie tylko dystans walki, tylko mówię, tak samo wchodzą do klinczu, z czego można wejść do obalenia, do różnych tam technik innych kończących.
Jest taka opinia o Muay Thai, że to jest tylko siła, przyjąć, oddać, tak, ale no tak jak wspomniałeś, Tajowie to nie są wielcy ludzie, ja też nie należę do największych i moją jakby motywacją było to, że właśnie mniejszy człowiek może pokonać większego dzięki ciężkiemu treningowi i wyrzeczeniu.
Tutaj kładziemy nacisk w klubie na to, żeby trenowało się bezpiecznie, bardziej technicznie, nie siłowo. Mówię, to nie jest miejsce do bitek jakichś, tylko do pracy fajnej, technicznej, no, która pomoże też w codziennym życiu, żeby się obronić.